Aneta mówiła, że miałbym Państwu powiedzieć coś o pisaniu w ogóle jako takim, bo ja się na pisaniu do internetu nie znam, co można łatwo stwierdzić na stacji siedem. Nie, to prawda. Ja nie przestrzegam żadnych zasad technicznych pisania do internetu, nie, nie umiem pisać do internetu. Gdybym pisał do internetu krócej, sprawniej i y, używając, y, przepraszam, że tak powiem, całej tej internetowej kamasutry, to prawdopodobnie bym to wszystko, to wszystko odnosiłoby jeszcze bardziej spektakularny sukces. Natomiast nie odnosi, ponieważ ja po prostu piszę tak, jak piszę i jestem już za stary, żeby się chyba zmieniać. Największym cierpieniem jest dla mnie to, że muszę się zacząć mieścić na dwa i pół tysiąca znaków albo na trzy i pół, jak mam na przykład limit dwa i pół tysiąca znaków Rzeczpospolitej na felieton, to kończy się to tym, że piszę felieton przez dwadzieścia minut, a następnie przez cztery godziny go skracam do dwóch i pół tysiąca znaków, co wydaje mi się kompletnie nieefektywne, no ale takie są wymagania, trudno, musimy się mieścić. Bardzo z wielkim zainteresowaniem prze, przejrzę, posłucham tych wykładów, które mieliście wcześniej, bo myślę, że mogę się dużo nauczyć. Więc to, co chciałbym wam dzisiaj powiedzieć, przekazać na podstawie tego, co przeczytałem z tego, co piszecie w Stacji siedem, to są wyłącznie zeznania człowieka, który zajmuje się pisaniem. Nie zajmuje się pisaniem do internetu, tylko kimś, kto, kogoś, kto pisze i kto czyta. I kto od siedemnastu lat zajmuje się pisaniem i czytaniem, zajmował się nim jako redaktor wiele lat, zajmuje się nim jako człowiek, który pisze. Mam pewne intuicje, którymi się chciałbym z wami podzielić, ale to nie jest moje stawianie się gdzieś nad wami, po prostu przychodzi ktoś z zewnątrz, wasz czytelnik i mówi, co myśli i co widzi. Pierwsza uwaga generalna do tych blogów, które, które są na, na stacji siedem kropka p l. Ja myślę, że udało nam się stworzyć, Anecie, zespołowi udało się stworzyć coś absolutnie unika- unikalnego na polskim rynku. Nie ma, nie ma drugiego, czegoś drugiego takiego. Nie ma, nie ma takiej sytuacji, żeby ludzie tak chętnie się wypisywali w tych tematach, spotykali się w tym, a nie innym miejscu. Widzę to na przykład po moim ojcu, który, który akurat lekturę Stacji siedem zaczyna od waszych blogów, tak? To znaczy od, nie od jakichś tam dużych tekstów na górze, tylko co ludzie mają do powiedzenia, co słychać. To jest wielka sprawa, fantastyczna sprawa, że to się udało obudzić i świetnie, że to robicie. Jeżeli mógłbym coś od siebie generalnie wam w cudzysłowie zarzucić, niektórym z was, to to, że mm, pisząc te teksty, yy, nie wiem, ja od was bym nie oczekiwał tego, żebyście wy też dołączali się dołączali swoje grosze do sporu o eutanazję, do sporu o in vitro, do sporu jakiegoś tam, który gdzieś tam się toczy. To jest wszystko ciekawe, ale to już, to już my obrabiamy i czasami obrabiamy do tak zwanego wyżygania. Wszyscy już to robią, wszyscy już to pisali i teraz ja często mam takie poczucie, jak przychodzę, zaczynam pisać tekst, że ja, wszyscy już napisali i ja też jeszcze coś napiszę, tak? I, i to będzie jeszcze tam troszkę coś innego, ale jednak trochę też będzie to samo i pięćdziesiąty siódmy raz będziemy czytać o tym samym. Wy macie rzecz, której nikt poza wami nie ma, mianowicie dostęp do sytuacji, o których my się nigdy nie dowiemy. Wy macie dostęp do rzeczy, które dzieją się w waszym otoczeniu, w waszym środowisku, gdzieś u was w parafii, w waszym mieście, w waszej społeczności, a nimi się rzadko zajmujecie. O ile by to było bardziej fascynujące i ciekawe, gdybyśmy z tych waszych blogów, przynajmniej ja, gdybym z tych waszych blogów dostawał jakiś obraz kościoła, świata, rzeczywistości tętniącej gdzieś tam w różnych miejscach, w punktach w Polsce, opisanej waszymi oczami, przepuszczonej przez waszą wrażliwość, przez świat waszych przeżyć, przez to, jak widzicie to od wielu lat obserwując, żebyście donosili światu o tych rzeczach, które tam się dzieją, a nie wnosili kolejne pół cegiełki do sporu, na, na, który i tak już wszyscy w tym kraju będą toczyć i którego nie rozstrzygną. Aż do, no to nie ma takiej opcji, po prostu zawsze będziemy dyskutowali o tematach bioetycznych, o tematach okołopolitycznych, o tych czy o tamtych. My to zrobimy z Terlikowskim, dołączy się w sieci, Wyborcza coś na ten temat napisze, ale nikt nie zrobi, i wy też możecie, ale macie coś unika, unikatowego, unikalnego. Nikt nie zrobi tej lokalnej rzeczywistości, nie pokaże tej rzeczywistości lepiej niż wy. Bardzo was bym chciał zachęcić do tego, żebyście nie ścigali się, powiem w cudzysłowie, z, z Rzepą albo z Wyborczą, albo z, z w sieci, albo z innymi, tylko stworzyli nową jakość. Bo to wyjdzie wam o wiele lepiej, o wiele ciekawiej, o wiele fajniej i, i też nawzajem od siebie się zaczniemy wszyscy wtedy uczyć. Zaczniemy sobie pokazywać, mój Boże, jakie to jest fascynujące, jakie to jest ciekawe. Te warsztatowe rzeczy nawet gdzieś tam znikną, bo jeżeli historia jest ciekawa, jeżeli historia niesie, to nie ma znaczenia, czy ktoś się jąka, czy, czy ktoś tam popełnia jakieś błędy gramatyczne, czy mu się konstrukcja tekstu nie trzyma. To jest mniej istotne. Istotne jest to, że dowiedziałem się czegoś nowego i to jest, kurczę, takie ciekawe, historia, którą chcielibyśmy pociągnąć. Więc pierwsza rzecz to zachęcam gorąco do tego, żebyście raportowali nam, nam wszystkim swój świat. To, co się dzieje wokół was. Na pewno mnóstwo się dzieje, bo przecież nie przeżywamy tylko i wyłącznie świata, który widzimy w telewizji, tak? Nie przeżywamy tylko tego kolejnej dyskusji, którą odbył Piotr Kraśko albo, albo Krzysztof Ibisz, prawda?
Druga rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to, to taka może już trochę bardziej precyzyjna i konstrukcyjna. Niektórzy z was, nie będę tutaj mówił po nazwisku, żeby nikogo nie doprowadzać do oblewania się dziewiczym rumieńcem, ale też żeby u nikogo nie budzić szlochu. Niektórzy mają to coś, takie ja mam wrażenie. To znaczy niektórzy z was naprawdę umieją pisać w takim stopniu, że to wymaga tylko jakiejś po prostu drobnej korekty i jest super. Przed niektórymi jest jeszcze dłuższa droga. Jaki błąd jest najczęściej popełnianym błędem w tym, w tym, co ja widzę? W tym, że pożyczacie od kogoś styl, że yy, próbując mierzyć się z tematem, wchodzicie od razu w styl albo oficjalny, taki, taki troszeczkę kancelaryjno, bardzo poważny, taki, który wydaje się takim, no, takie dekorum do tego dodajecie, że to przecież jest poważny tekst, więc powinno to być poważnie napisane, prawda, z użyciem poważnej frazeologii, z zaznaczeniem poważnego, poważnie tematu na początku, trochę pismo urzędowe czasami, trochę trochę coś takiego, co, co jest no takim nawet kazaniem w niektórych, w niektórych przypadkach. Ja też mam taką skłonność. Mnie też ciągnie do głoszenia kazań po prostu w tekstach, mimo że, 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 że to nie jest mądre. Czasami jest to styl no, taki kościelny, to znaczy w niektórych sytuacjach jest to po prostu taki styl kościelny, taka, taki kościelny żargon się gdzieś tam wkrada. Bardzo was zachęcam do tego, żebyście pisali po swojemu, żebyście spróbowali zrobić sobie swój własny styl. Są dwie osoby tutaj w tych blogach, które przeczytałem, które ewidentnie mają swój własny styl. Ja później zapytam Anetę, kto to jest i, i, i osobiście im to powiem w twarz, bo, bo uważam, że to, co robią, jest strasznie ciekawe. Strasznie ciekawe. Zobaczcie, jak wygląda ten wasz styl. Co można zrobić z tym stylem i jak można sobie ten swój własny styl stymulować, wyrobić. Na to jest tylko jedna rada: dużo czytać. Dzisiaj jest taka rzeczywistość, że ona jakby wymusza na nas słuchanie, wymusza oglądanie. My, wpadają nam do głowy te albo inne sądy, które gdzieś tam ktoś powtórzył i my od razu je przetrawiamy, przerabiamy. Ale żeby wyrobić sobie swój własny styl, trzeba czytać. Trzeba czytać dużo. Trzeba czytać non-fiction, trzeba czytać literaturę piękną, trzeba czytać te czy inne gazety, ale nie można się odrywać od czytania. Bo tylko jeżeli się będziecie w tym zanurzać, a, a pisanie nie będzie dla was taką historią, że jest ktoś prawnikiem i raz na dwa tygodnie wypuści sobie gdzieś tam z pióra tekst, to nigdy się w tym nie rozsmakujecie i to nigdy nie będzie wasz świat i, i, i mniej ludzi do was przyjdzie. To pisanie, umiejętność pisania jest zdolnością, którą można wyćwiczyć. Umiejętność budowania swojego stylu to jest umiejętność, którą można wyćwiczyć. I tak jest jak z relacjami z ludźmi. Poznajesz siebie, przeglądając się w innych. Taki swój styl odnajdziesz, jak będziesz przeglądał się w stylach innych ludzi. Jak piszą, jak kombinują. Ja pamiętam swoje początki dziennikarskie, swoje pierwsze teksty, które popełniałem. Pierwszy to u Pawła Kozackiego w drodze umieściłem w ogóle bardzo dawno temu i On najpierw litościwie milczał przez dłuższy czas, jak wysyłałem mu swoje gorące zapisy młodzieńczego serca i strumienie pobożnej świadomości, a dopiero jak napisałem recenzję porządną, to znaczy porządną, w sensie, że taką po bożemu napisaną, to wziął i opublikował. I wiele mnie, wiele mnie przez to nauczył. Natomiast jak ja później miałem taką wakacyjną przygodę z, z lokalną prasą i oni mówią, no ale może pan coś napisał i tak dalej. Ja myślałem, no, no świetnie, bym napisał, tylko jak się to pisze? I nie wiedziałem, jak to się pisze, a głupio mi było ich pytać, jak się pisze. Więc kupiłem sobie w kiosku gazety, siedziałem dwa dni i po prostu czytałem sobie, jak te teksty są skonstruowane, tak? Że jak się wprowadza wypowiedź, jak tytuł wygląda, co, jak to się w ogóle pisze, co jest na początku, co jest w środku, co jest na końcu. I, i, i w ten sposób gdzieś próbowałem się uczyć. Poczytajcie sobie krytycznie teksty różnych dziennikarzy. Popatrzcie, co wam się w nich podoba, a co was wkurza. Co jest do pożyczenia, jaka, jaka figura, jaka, jaka formuła budowania tekstu, a co jest do wyrzucenia. Ja kiedy, kiedyś było tak, w dawnych czasach, kiedy jeszcze nie było dziennikarstwa tożsamościowego w Polsce, że teksty miały bardzo precyzyjną konstrukcję. To były mniej więcej czasy, kiedy przyszedł do Polski Newsweek. I wcześniej to była wolna amerykanka, pisało się jak się chciało. Ja pamiętam, jak zaczynałem pracę w Wyborczej, czy napisałeś sto trzydzieści tysięcy znaków, czy dwieście trzydzieści, to i tak ci to drukowali w odcinkach, bo, bo, bo to była ta kultura tych tłustych gazet, prawda, piszemy, ludzie czytają i tak dalej. Później przyszedł Newsweek i powiedział, nie, bzdury, trzeba tekst budować bardzo jasno. Na początku jest P E K, później jest billboard, a później jest praca nad udowodnieniem tezy, a później jest puenta. I coś w tej, coś w tej szkole jest, tak? To jest bardzo precyzyjna szkoła konstrukcji tekstu, budowania tekstu, czyli najpierw jest zaczep aktualnościowy. Mówisz, dlaczego ten temat jest ważny w tym tygodniu, dzisiaj, tutaj, teraz, a nie za dwa tygodnie albo za pięć tygodni. Co się takiego wydarzyło, że chcesz podjąć ten temat? Konkretnie odwołujesz się do sytuacji, która jest znana ludziom. Później precyzyjnie w pięciu, sześciu zdaniach piszesz, o czym jest ten tekst, co chcesz udowodnić albo jaką tezę chcesz obalić, co ci, co cię zainspirowało, jakie badania, co się pojawiło i tak dalej. Później przeprowadzasz dyskurs na tym i bardzo wyraźnie puentujesz. Jest taka metoda, niektórzy do tej pory jej używają. Teraz to wszystko poszło w kazania i publicystykę. Dzisiaj już jest bardzo mało dziennikarstwa, jest bardzo dużo publicystyki, każdy ma jakiś sąd na jakiś temat, no bo żyjemy w takich warunkach, że w Polsce jest wojna, wszyscy ze wszystkimi są na wojnie, w związku z powyższym każdy musi mieć sztandar, którym będzie gdzieś tam machał. Ja uważam, że dobrze by było spróbować jednak wrócić do pewnego porządku w tych tekstach. I jeżeli mogę wam coś zasugerować na podstawie tego, co przeczytałem, to bardzo dbajcie o początek tekstu. Bo w niektórych sytuacjach jest tak, że ten początek u was się tak rozwija, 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 że generalnie no po prostu już myślisz sobie, dobra, no kiedy, tak? No już, no już za chwilę, no już. Ja, ja wiele razy przeżywałem takie sytuacje, kiedy jechałem pociągiem albo leciałem samolotem, albo coś i widziałem, że ktoś czyta w gazecie mój tekst, tak? I widzę, że on go kartkuje, kartkuje, trafia na mój tekst, czyta, czyta, czyta. Ja myślę sobie, no super, no ale fajnie, on czyta mój tekst, tak? A on przewracał kartkę i szedł dalej. I we mnie się gotowało. Ja myślałem, Boże, przecież ja, Boże, przecież tam jest taka głębia zaraz, przecież on nawet nie dojechał do drugiego akapitu, przecież dopiero wszedł do tego jeziora, a tu wszystko było tak, no ale no co, no wyjdę i będę mu krzyczał, panie, czytaj pan dalej. Nie, no Przegrałem z nim, po prostu z nim przegrałem. To znaczy albo tego czytelnika na samym początku spróbujesz złapać za twarz, albo nic z tego. To znaczy on może przyjść później do ciebie, żeby się samo udręczyć, albo na przykład jak będzie miał bezsenną noc, ale nie przyjdzie z ciekawości, już nie, nie wejdzie głębiej. Bardzo dbajcie o początek tekstu. Jak są teksty bardzo rozwlekłe właśnie, na przykład, że obchodzimy właśnie kolejny, mający już ponad stuletnią tradycję Tydzień Modlitw o Jedność Chrześcijan, cykliczne święto ekumenizmu, którego wiodącym hasłem jest prowokacyjne pytanie postawione przez apostoła narodów w pierwszym liście do Koryntian, czyż Chrystus jest podzielony? To ja myślę sobie, że można to było wziąć za twarz znacznie prościej, to znaczy opisać ten skandal podziału Kościoła, ten skandal tego, że jedni mogą przystępować, mimo że jesteśmy najbliższymi sobie braćmi, jedni przystępują do komunii, drudzy nie przystępują u siebie nawzajem, to, że ksiądz, to, że myślimy kompletnie inaczej o sakramencie małżeństwa, mimo że nas msza łączy, to, że się jedni drugimi wysługujemy albo jedni drugich gdzieś tam poniżamy, spróbować zadać, znaleźć jakąś historię, która by ten tekst poniosła. Nie wygłaszać oświadczenie chronologiczno-kalendarzowe, tylko znaleźć konkretną historię. Zdarzyło się to, ten człowiek powiedział to, odbić się od jakiejś myśli, od sytuacji, podłubać trochę więcej w internecie. To jest niewystarczający powód, żeby ten tekst przeczytać. Ktoś branżowy go przeczyta, ale normalny czytelnik, mam wrażenie, hmm, chyba nie będzie chciał. To ja rozumiem, na przykład tu jest taki, taki fajny, w sumie jest bardzo dobry autor, który się ukrywa pod pseudonimem Palabra, ale no, ja mam problem z tak zwanymi zdaniami o wysokiej trafności, czyli takie zdanie, co znaczy wszystko i w nim jest wszystko generalnie słuszne i trudno się do czegoś przyczepić i tak dalej, i tak dalej. Na przykład to jest zdanie o wysokiej trafności. To był na pewno wyjątkowy rok, kolejny krok na naszej, w nawiasie dłuższej lub krótszej, czas pokaże, drodze życia, tak? No oczywiście, że tak, tak? No to jest jasne, tak? Yy, yy. Ja sam mam ten problem, że jak sobie napiszę tekst, to później siedzę i, i, i po prostu robię wyżymaczkę, tak? To znaczy po prostu usuwam niepotrzebne, puste zdania. Tego nauczyli mnie w telewizji akurat, nie w, choć Aneta twierdzi, że do tej pory mnie tego nie nauczyli. Natomiast nauczy, próbowali mnie tego nauczyć w telewizji. Miałem kiedyś, robiliśmy taki program i miałem takiego wydawcę w uchu. To był taki program, który ostatecznie nie wszedł, bo był zbyt skandaliczny. Ale, ale ten wydawca siedział i krzyczał, prze, przepraszam, użyję tutaj brzydkiego określenia, ale jedyne, co słyszałem w czasie tego programu, to on darł się do ucha: zapierdalać, zapierdalać, załatwiamy sprawy, załatwiamy sprawy, zapierdalać, zapierdalać, załatwiamy sprawy, zapierdalać. I, ta, i tak sobie myślę, że coś w tym jest, tak? To znaczy ja nie mam tutaj siedzieć i wykonywać jakieś obmacywanki trwające nie wiadomo ile, nie mam się rozkoszować tembrem swojego głosu, głębią swojej myśli, pokazywać, jakie to jest wszystko piękne, ach i och, tylko ja mam po prostu załatwiać sprawy, tak? Czyli jak tekst piszę, to siadam, później go sczytuję i patrzę, które zdania są puste, które nic nie znaczą, które nie posuwają tekstu do przodu, które są watą słowną, które są tylko ozdobnikiem. Biorę młot pneumatyczny i wszystko skuwam.
Jak mam później jeszcze wątpliwości, to walę po wyrazach, tak? To znaczy widzę, że po, po co mi tyle przymiotników w tym, w tym yy, przymiotnik jeden po drugim. Ja mam patologiczną skłonność do budowania metafor i różnego typu, czasami jest tak, że ja to spiętrzam tak, że jedna metafora wyklucza drugą po, po trzecim, po trzecim razie, tak? I to wszystko się dzieje w obrębie jednego akapitu, ale tak mnie poniosło i to też czyszczę, tak? No bo to, to po prostu nie ma żadnego sensu, a więc koncentrujemy się na tym, co posuwa sprawy do przodu, co, co, co niesie tekst do przodu. Tekst musi dojechać do celu. On nie jest po to, żebyście zrobili sobie kotylion z bibuły, powiesili i wszyscy go chodzili i adorowali. On ma ludziom pokazać kawałek świata, ma, po, ma pojechać, ma załatwiajcie sprawy. Nie umiem tego prościej powiedzieć. Więc jeżeli chcecie powiedzieć o tym, że, że, to był, że, że się skończył rok, to powiedzcie to po prostu. Albo że się skończył rok, ryzykując to, że jak ludzie to przeczytają, to sobie powiedzą, ale Amerykę odkrył. Albo wymyślcie coś z tego roku. Na przykład, nie wiem, zróbcie kolaż elementów, które zostały wam w głowie z tego roku i oddzielcie je po prostu kropką. Nie budujcie tej całej waty, którą czasami mamy ochotę robić, czyli na przykład warto też zauważyć. No jeżeli warto zauważyć, no to jest oczywiste, że o tym piszesz. I jakby nie było warte zauważenia, to nie powinieneś w ogóle ruszać tego tematu, tak? Czyli wyrzucamy te wszystkie rzeczy. Warto zauważyć. I nie ma to sensu po prostu, to takie podbijanie jeszcze stylistyczne, bo, bo to nie jest żadne podbijanie, to jest rozwadnianie. Więc tutaj zrób kolaż, tak? Bach, wydarzyło się to, kropka, bach, to, kropka, bach, to, kropka. Krótkie opisy, żeby w ludziach jakby na, naszkicować ten obraz tego roku, a nie stwierdzać, że on się skończył i że na pewno jedni mają krótszą lub dłuższą drogę życia, tak? Jak mówię, to jest bardzo, bardzo fajny autor Palabra, ale to czepiam się tak po prostu, bo ja taką mam naturę, że się czepiam. Czasami jest tak, że o, tu właśnie mamy kolejny taki przykład fajny, ale będą też fajne teksty, spokojnie. Też fajny autor, tylko czy jest tu autor, który się nazywa Paweł Zaleski? Jest, o, super. To panie Pawle, pan... <laughs> No i teraz trzeba będzie spojrzeć prawdzie w oczy. Panie Pawle, jest dobrze. Jest dobrze, ale nie beznadziejnie. Jest naprawdę dobrze. Tylko ja bym pana zachęcał, żeby pan się trochę rozkręcił, bo pan ma ewidentnie smykałkę do pisania. Naprawdę pan ma. To nie jest żadna ściema. Tylko musi, musi pan, nie wiem, znaczy gdybyśmy byli w innym wnętrzu, to bym zaproponował, że pan coś wypalił, ale, ale chyba powinien pan znaleźć jakąś metodę zastępczą, tak, tego, bo pan ma w sobie potencjał, pan czuje, gdzie, gdzie jest temat, tylko pan jak siada do klawiatury, to się pan usztywnia. Znaczy mam takie poczucie, że pan się taki robi porządnicki, tak, taki, taki pan, tak, usiądzie teraz i napisze tekst. No, niezmiernie bogaty jest kalendarz historyczny na rok dwa tysiące czternasty, pełen okrągłych rocznic istotnych dla naszej pamięci, historii, tożsamości. Warto przytoczyć kilka jakże istotnych. Ja w ogóle pana rozstrzelał za używanie słowa jakże albo czyżby. To w ogóle nie, litości. Natomiast później pan opisuje super ciekawe rzeczy, tak? Super ciekawe rzeczy. Tylko pan straci czytelnika przez to, że pan nie umiał zrobić takiego Nie umiał go pan zająć tym, że jeszcze... Wej, niech pan sobie weźmie Pismo Święte. Jak Izraelici chcieli coś powiedzieć takiego, że już w ogóle im się to w pale nie mieści, to mówili, jeszcze czegoś takiego nie było, tak? I, i to, to od razu przykuwało uwagę. Niech pan powie coś takiego. No, no jeszcze czegoś takiego nie było, żeby, żeby taki rok, żeby to było tak napakowane, to, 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 to i tamto, tak? I teraz sobie człowiek myśli, o hej, to jest ciekawe, tak? No bo jeżeli jeszcze nigdy tego nie było, to ja muszę o tym przeczytać, bo to jest ciekawy tekst. Nigdy tego nie było, to ja się teraz dowiem, bo to jest takie wyjątkowe. Ojej, tak? Tak jakby na przykład zobaczyć, że człowiek ma sześć rąk i stoi gdzieś na środku, prawda? Wszyscy przyjdą, czegoś takiego nie było, będą stać i patrzeć, tak? I pan coś takiego musi pokazać. I później pan opisuje super rzeczy, ma pan bardzo fajny pomysł na ten tekst, że, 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 że jedzie go takimi krótkimi boksami, krótkimi sytuacjami, ale znowu, yy, widzi pan, jak pan pisze tak, trzydziesta rocznica męczeńskiej śmierci księdza Jerzego Popiełuszki, dziewiętnastego października osiemdziesiątego czwartego roku w Bydgoszczy, ksiądz Jerzy odprawił swoją ostatnią przy życiu i tak dalej. Pan przypomina, ale na przykład Popiełuszko stał się symbolem niezłomnej wiary, poniósł śmierć męczeńską szóstego czerwca dwa tysiące dziewiątego ogłoszono, to jest komunikat. A ja bym się chciał dowiedzieć, co to panu zrobiło, co, co, gdzieś, co gdzieś pana zdaniem się zadziało. Nie komunikat. Chciałbym się dowiedzieć, dlaczego pan wybrał to, a nie coś innego. Dlaczego to jest istotne? Na jakie pytania to dzisiaj odpowiada? Żeby w tym było coś pana, a nie komunikat, tak? Strasznie bym tego chciał. Bo ja znowu strasznie bym chciał, żebyście wy nie udawali tej Papu, żebyście nie udawali Kaju, żebyście nie udawali, żebyście Terlikowskiego nie udawali Hołowni, bo wy jesteście dużo lepsi, możecie być dużo lepsi od nas wszystkich. Tylko musicie się odważyć być sobą w tym, co piszecie. I, i musi pan znaleźć swoją marihuanę pisarską, no mówiąc zupełnie wprost. Ja nie wiem, może, może, trzeba, może trzeba iść pobiegać, a może trzeba właśnie się naczytać, a może trzeba po prostu sobie muzykę włączyć, nie wiem. Natomiast jak się pan odblokuje, to pan będzie pisał fantastyczne teksty. Bo już pan, już pan ma smykałkę, już pan ma ciekawość w sobie, już, to, już się dzieje coś takiego, co, co sprawia, że myślisz sobie, Jezu, dobra, no przynudził trochę w tym lidzie, ale pójdziesz dalej, zobaczysz, gdzie skończył. To już jest u pana. A to jest wielka wartość. Przy, przykuć uwagę na przykład takiego zgreda jak ja, który już przywalił tych tekstów ileś, tak? Znaczy to, to, to naprawdę jest w tym jakiś potencjał. Yy, czy jest tu taka osoba, co się nazywa Kasia Węglarczyk? Jest Kasia Węglarczyk. Więc Kasiu Węglarczyk, czy ty się zawodowo zajmujesz pisaniem? Przepraszam, że ci tak poleciałem per ty. Nie? Słuchaj, no nie jest, nie jest źle, powiem tak. Nie jest źle. Kasia Węglarczyk, mam taki tekst, Pan Bóg a sprawa wrzodów. Eee, co masz? Wrzody? Nie. Eee, co? A to jest twój tekst, Judyta? Tylko Kasia Węglarczyk go pisała? Jacek chciał coś powiedzieć?
Aha, zobaczcie, oni się tak zachowują właśnie, taki mają do was szacunek po prostu, to, to jest w ogóle straszne. No, ale cóż, z takimi ludźmi musimy pracować. Trudno. Wracając do Kasi Węglarczyk. Więc yy, opisuję świętego Augustyna. Temat, który już był pięćdziesiąt siedem tysięcy razy opisywany na wszystkie możliwe strony. I co robi Kasia Węglarczyk? Kasia Węglarczyk zaczyna od hemoroidów. I, yy, i kiedy się to po prostu czyta, to yy, znaczy tak, sobie myślisz, yy, okej, no święty Augustyn. Jak ja, znaczy, jak ja słyszę święty Augustyn, to mam takie umiarkowane mrowienie, tak? Myślę sobie, o, będzie ciekawie. Natomiast większość ludzi, których znam, to święty Augustyn, tak? To nudy są jakieś straszne. A ty znalazłaś sposób na to, jak ludzi przyciągnąć do tego, bo tam nie ma żadnej obsceny nie wiadomo jakiej. Wychodzisz od jednej historii, którą fajnie zajawiasz na samym początku i nagle przez, yy, przez pre, znaczy robisz z niej pretekst do opowiedzenia fajnej historii o ciekawym człowieku. To jest mechanizm, którego, który warto mieć, który warto znać. To znaczy wybrać coś, co jest detalem i spróbować go oprawić bardzo ładnie, Wy, wyciągnąć go na górę, bo w każdym tekście, w każdym temacie, który robicie, jest jedna perła, przynajmniej powinna być. Jedna zaskakująca myśl, jedno ułożenie ze sobą faktów, którego jeszcze nikt nie znał, jedne, jedno zebranie ze sobą, jak mówił Piotr Sommer, nowe stosunki wyrazów, tak? To znaczy jedno coś odkrywczego, jedno co świeci i to właśnie trzeba umieć na początku sprzedać, umieć zajawić, żeby człowieka w ten tekst wciągnąć. I w tym tekście to się udało, bo ten tekst nie jest kolejną hagiografią pięćdziesiątą siódmą czy sześćdziesiątą. Przez tę głupią historię z wrzodami, którą, e, którą udało ci się wyeksponować, on budzi zainteresowanie. Później jest dobrze napisany, ale w ogóle generalnie twoje teksty są dobrze napisane. No, tak. Ale nie, dla pana, dla pana Pawła też brawo. Dla pa I dla Pal- Palabry też brawo. To, to jest w ogóle, to jest w ogóle, wiecie, to jest po prostu kuźnia autorów. To nie dziwne, że Gazeta Wyborcza upada, jeżeli tu w, w młodzieży takie tutaj jest potencjał wielki. E, więc więc to, to są, jeszcze to miałem jeden tekst, który chciałem właśnie wynieść pod niebiosa, ale już zapomniałem, który to jest, więc nie wyniosę go pod niebiosa. A, to rok wielkich rocznic już był. O, tu był kolejny super, to już pochwaliłem panią, także już wystarczy. To teraz będzie jeszcze o panu Pawle Zaleskim raz. Panie Pawle, przepraszam, mogę znowu powiedzieć coś brzydkiego, powiem. Zajebisty pomysł z tym antycznym serwisem informacyjnym. No genialny po prostu. Yy, tylko zrobił pan jedną rzecz, że pan mm, trochę go nie dopracował, no. Znaczy on miejscami, yy, znaczy pomysł jest w ogóle genialny. To znaczy wziąć, yy, jakby dzisiaj, yy, jakby telewizja istniała w czasach pierwszych chrześcijan, jakby wyglądały yy, serwisy informacyjne dzisiaj, tak? Super pomysł. Tylko musiałby pan, jak pan się bierze za takie rzeczy, to musi pan być pewny, że pan już wypalił wtedy ze dwa te jointy. Bo to musi mieć poczucie humoru w sobie, musi mieć, przede wszystkim musi mieć w sobie pewną lapidarność, bo nie ma nic, ja o tym dobrze wiem, gorszego niż przegadany żart, tak? Który się opowiada jeszcze dwadzieścia minut po tym, jak się go zaczęło opowiadać. E, żart musi być doczyszczony, tak? To wszystko musi być na Troszeczkę ściągniętych ustach. To, to, to nie może być takie hej, hej, ale miałem fajny pomysł, a teraz wam powiem, jakie to jest śmieszne. Tylko musi pan znaleźć w tym, w tym pomyśle jeszcze jakiś haczyk, w każdym z tych elementów, który sprawi, że on sam w sobie będzie perełką, że to będzie taki naszyjnik z fajnych rzeczy, że czytelnik będzie czytał i będzie chciał jeszcze więcej, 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 więcej. Trochę więcej pracy nad detalem w tym tekście i on by był już jako tekst nawet genialny. Natomiast pomysł miał pan super, super. Ja jestem przekonany, że, że, że pan będzie pisał super teksty.